Hej wszystkim, zapraszam Was na cotygodniową aktualizację. Z tej strony Monika Rajska i cóż, no i zobaczymy, co się dzieje na przestrzeni. Również przypominam Wam, że w piątek był live z prognozą na cały listopad. No a teraz już mamy ten listopad <laughs> i zobaczymy, co się teraz dzieje, czego się spodziewać. Ym, Muszę Wam powiedzieć, że to nie jest proste do wytłumaczenia teraz, co się dzieje. Być może, że jak gdyby będzie nam prościej, jak troszeczkę poużywam różnych przykładów. Więc może tak, zaczniemy od tego, że listopad generalnie, tak jak już mówiłam Wam na, w piątek, ma taką tendencję do bycia takim trochę tajemniczym, tajemniczym poszukiwaczem prawdy. To jest jedna sprawa. Takie są tendencje, czyli to jest potencjał, czyli będziemy mieli potrzebę poszukiwania tej prawdy, potrzebę gdzieś rozumienia siebie i tej prawdy weryfikowania lub inaczej, wprowadzenia ją w rzeczywistość. Natomiast to, że takie są potencjały, nie oznacza, że rzeczywiście to ma miejsce. Czyli niestety, stety, niestety, nie ma co tego oceniać pod tym kątem, czy to jest dobrze, czy to nie jest dobrze. Natomiast faktycznie mamy tutaj teraz taką sytuację, że troszeczkę tej weryfikacji, może ja się tutaj pokuszę o ocenienie, mamy tej weryfikacji jakby trochę za mało, czyli w pewnym sensie za dużo, zbyt, o może inaczej, za mało treści jest wprowadzanych z naszej jakby z naszej pozycji w przestrzeń, czyli w pewnym sensie mamy te treści nieprzerobione, może tak, czyli nie dopuszczamy pewnych procesów wciąż, one się wciąż gdzieś blokują i wciąż są te procesy, no bym powiedziała, przyhamowane. No trochę to jest tak jak z płynącą rzeką. Kiedy mamy dużo blokad, no to ta rzeka tak spowalnia i spowalnia i spowalnia. Natomiast jeżeli tych procesów, jeżeli te procesy robimy szybko, sprawnie i, i w miarę bezbłędnie, to nawet nie chodzi o błędność, ponieważ nie ma złych procesów, tak samo jak nie ma złych decyzji, proces jest procesem, tylko że jednak trochę tego cofania się może być w nas sporo. W ostatnich dniach sporo z Was skarżyło mi się na złe samopoczucie pod kątem siły i takiej senności i ogólnego takiego marazmu, czyli stan przypominający stan po niewyspanej nocy. Macie ochotę spać, macie ochotę odpoczywać, jesteście zmęczeni, znudzeni i, i taki dziwny jakiś taki niepokój. Faktycznie jest takie poczucie niepokoju na przestrzeni, jest takie poczucie, że coś mieliśmy zrobić, czegoś nie zrobiliśmy. Ja to wręcz porównuję do takiego wrażenia, jeżeli na przykład rezygnujemy z pracy nie mając jeszcze nowej pracy, po prostu nie wiem, albo nas zwolnili z pracy, albo sami zrezygnowaliśmy, bo już się nie dało coś tam z czymś wytrzymać. No i jest takie ten pierwszy dzień, czyli ten pierwszy dzień po tym ostatnim dniu pracy i to jest takie poczucie tak jakby gdzieś niby mamy wolne, ale to nie jest takie prawdziwe wolne, tylko to jest takie wolne, które budzi trochę niepokój, no bo nie wiadomo, co będzie dalej, nie wiadomo, gdzie iść, no nie mamy tego poczucia bezpieczeństwa, pomimo tego, że wszystko na zewnątrz się niby zgadza, no niby jesteśmy świadomi tego procesu, który zachodzi, czyli no przecież no wiadomo, wiem, o co chodzi, wiem, co się dzieje, tak, no nie pracuję w tym momencie, tylko to jest inny, inny czas, inne poczucie mm, posiadania dnia wolnego, aniżeli faktycznie dzień wolny, gdzie jesteśmy zadowoleni z pracy i wszystko jest super i generalnie po prostu jest weekend na przykład, tak? I mamy taką chwilę odpoczynku, ale perspektywa jest cały czas jak najbardziej przyjemna. A tutaj jest takie wrażenie, jakbyśmy zostali zwolnieni z tej pracy, jednocześnie nie mając, nie mając czegoś w zamian, co może wzbudzać właśnie taki stan takiego niepokoju, takiej pustki, takiego marazmu. I właśnie to poczucie senności troszeczkę jest wynikiem braku procesów. Czyli jak gdyby no, nie przerabiamy czegoś, czy nie, nie bierzemy w czymś udziału świadomego, nie jesteśmy w jakiejś sytuacji zaangażowani i tak dalej. No więc tutaj ten stan takiego marazmu, takiego uśpienia, takiego, takiego zmęczenia, nie wiadomo czym. Więc no tutaj takie coś jest i teraz tak, jak to będzie dalej? <clears throat> Często mnie pytacie o bloki zdarzeniowe swoje, czyli na przykład, no nie wiem, przychodzicie do mnie na analizę, czy, czy na warsztaty, czy coś tam, no i się pytacie, na czym polegają te bloki zdarzeniowe, skąd one się biorą. Blok zdarzeniowy, jak sama nazwa wskazuje, jest to zdarzenie i ono będzie zawsze wynikało ze stanu albo umysłu, świadomości, albo Twojej rzeczywistości. Czyli jeżeli um, robisz procesy, jesteś na bieżąco, czyli robisz procesy, bo tutaj też są czasami pytania, co to znaczy robić proces, to znaczy idziemy do przodu, to znaczy, że ja się nie cofam, że jeżeli czuję, że już coś mi nie pasuje, to ja to weryfikuję w swojej rzeczywistości. Jeżeli czuję, że czegoś już nie chcę w swoim życiu mieć, da, tak samo też to weryfikuję. Jeżeli czuję, że y, po prostu to załatwiam, mówiąc krótko, to załatwiam. Jeżeli widzę, że nie wiem, ktoś mnie, moja jakaś relacja w moim otoczeniu już mi nie odpowiada, powinnam coś innego zrobić lub potrzebuję zrobić coś sama, nie wiem, znaleźć nową pracę, czy właśnie się czymś nowym zająć, zacząć coś tworzyć, to też y, żyję w jakimś konflikcie, który muszę to w końcu załatwić. Właśnie robienie tej sprawy, załatwianie tej sprawy to jest właśnie robienie procesu, czyli załatwianie tego tematu, czyli idziemy dalej, nie obracamy się za siebie, nie wracamy do jakiejś ułudy komfortu, strefy komfortu, tak? Czyli po prostu cały czas działamy, działamy.
To jest właśnie proces, czyli te wszystkie wyzwania, które nam stawia na drodze nasza sytuacja wewnętrzna, załatwiamy, tak? Czyli wchodzimy, nie poddajemy się, wchodzimy. To jest proces. Nierobienie procesu to jest poddawanie się, cofanie, to jest tkwienie na okrągło w tej sytuacji, która jest dla nas nieprzyjemna, czy już, już ją oceniamy jako nieprzyjemną. To jest niepodejmowanie decyzji, to jest brak konkretności, to, to, to jest właśnie nierobienie procesu. I teraz tak, no, <clears throat> w momencie, kiedy no właśnie istoty świadomie, czy świadomie, no nieświadomie boją się podjąć decyzji, boją się zaryzykować, nie idą w proces, bardzo często przestrzeń po jakimś czasie, około do maksymalnie trzech miesięcy, zaczynają być takie punkty, czyli takie dzwoneczki, halo, halo, zwróć na to uwagę. To są takie ostrzeżenia z przestrzeni, coś się wydarza, czyli mamy blok zdarzeniowy. Blok zdarzeniowy, który ma za zadanie nas w pewnym sensie troszeczkę wręcz na siłę wy-, wysadzić z tego miejsca, w którym jesteśmy, czyli blok zdarzeniowy, który ma nas nakierować na, no, na naszą nową rzeczywistość, czyli ma nas y, zaprowadzić w nowe miejsce. Tym jest właśnie, y, właśnie blok zdarzeniowy. I w tym momencie, kiedy mamy na, te, na tej naszej przestrzeni tego rodzaju problem, kiedy te bloki zdarzeniowe, znaczy jeszcze tych bloków zdarzeniowych nie ma, one będą, kiedy my nie będziemy robić intensywnie tych procesów. I tutaj na tym sytuacja polega, czyli faktycznie przy aktualnym stanie świadomościowym ludzkości, bo ja się nie boję tutaj wręcz całej ludzkości podciągnąć, bo to jest proces globalny, w którym bierzemy udział, już nie tylko y, mam na myśli Polaków, tylko w tym momencie właściwie w całości nas, jako cywilizację, nierobienie tych bloków, tych, tych naszych procesów powoduje pojawianie się bloków zdarzeniowych mało przyjemnych, bo to nie są przyjemne bloki zdarzeniowe, które mają za zadanie nas zweryfikować. To są y, często, y, no bo najpierw się dzieje coś we mnie, w środku. Ja sobie nagle coś dostrzegam w swoim otoczeniu, coś, czego, co, czego już nie chcę. To jest najpierw we mnie. I moim zadaniem z czakry serca jest powiedzenie tego, zweryfikowanie tego z czakry gardła. Czyli ja o tym mówię, ja to załatwiam. Ja słyszę, co inni do mnie mówią, to też jest czakra gardła. Ja ym, biorę świadomy udział, ja reaguję, ja jestem uważna w tym procesie. Także ja reaguję na ten proces. I wtedy jest oczywiście z zewnątrz, tak, czyli wychodzę z tego torusa na zewnątrz, no i do zewnętrzności, no bo jeżeli ja o czymś Wam teraz mówię, to jestem jakby w tym momencie świadoma tego, co mówię i wpływam na rzeczywistość.
Jeżeli ja tego nie mówię, ja tego nie robię, to się nic nie dzieje, to przestrzeń prędzej czy później sama zacznie za mnie to robić, czyli yy, zmusi mnie, zawsze na pierwszym poziomie są te rzeczy, będzie mnie zmuszała do reakcji, będzie mnie zmuszała do respondu, czyli yy, dlatego tak ważne jest robienie rzeczy wtedy, kiedy można, a nie wtedy, kiedy już trzeba, czy kiedy już musimy, bo jak musimy, to już nie jest to na naszych warunkach, ja to przypominam, też bardzo często Wam to powtarzam. Natomiast tutaj yy, potem właśnie, kiedy nie robimy tego procesu, bo jeszcze miałam wrócić, pierwszy etap to jest to, że ja coś mam w, w sobie w środku. Drugi etap to jest wtedy, kiedy już to się dzieje na zewnątrz. Trzeci etap to jest weryfikacja w ciele, w ciele, czyli im dłużej czegoś nie załatwiam, tym gorzej to dla mnie, to, tym, tym gorzej ten blok zdarzeniowy zewnętrzny może na mnie wpływać, a potem jak wciąż tego nie załatwiam, wtedy się będzie to pojawiało już w ciele. W ciele w postaci już chorób różnych, dysfunkcji. Nie mówię o złym samopoczuciu chwilowym, tylko o takim naprawdę poważnym stanie. Yy, przypominam Wam, że na Facebooku wrzucam różnie, również różne posty. I wczoraj wrzuciłam takiego posta na temat rozumienia samego siebie w kontekście czasu, czyli istota jest kawałkiem czasu. Spójrzcie na siebie w tej, z takiej perspektywy, ci co nie, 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 nie mają, czy tam nie używają Facebooka. Spójrzcie na siebie z perspektywy czasu, czyli wszystkie Wasze decyzje, które podejmujecie, których nie podjęliście, które miejsce, z którego się wywodzicie, bo teraz te korzenie będą bardzo ważne i ta rodzina będzie bardzo ważna, bo to jest najbliższe Wasze otoczenie i w tym otoczeniu już mogą być właśnie te bloki zdarzeniowe, czyli ta sytuacja najbliższa Wam może się tutaj zacząć, bo najpierw to się dzieje w rodzinie, potem dopiero to się dzieje na zewnątrz, najbliższa skórze koszula, więc tutaj będziecie mieli możliwość zrozumienia siebie i innych w Waszej rodzinie lepiej, czyli zrozumienia siebie w tym punkcie na przestrzeni, w którym jesteście w tej chwili lepiej. I to będzie o tyle, mm, przez najbliższe kilka dni oczywiście, ponieważ no tak jak wiecie, aktualizacja raz na tydzień, na razie przy tym zostanę, <laughs> jeszcze się wspierając postami, ale to jest istotne, żeby to zrozumieć, że to, że teraz już się zaczyna to dziać na mojej zewnętrzności, czyli czegoś nie zrobiłam, no to bloki zdarzeniowe będą na mojej zewnętrzności, a potem one będą eskalować na skalę globalną, czyli jeżeli my czegoś nie zrobimy w sobie, to potem się odbije to na naszych bliskich, którzy też nie zrobią tych procesów lub zrobią je inaczej i one będą my kontra oni. Czyli to cały czas podkreślam, proces procesem i co ty na to, co ty na to, jak ty na to reagujesz, co ty o tym sądzisz, co ty o tym myślisz jak, i co dalej z tym w związku z tym zrobisz, jak to na ciebie wpłynie.
No więc e, zaczną się pojawiać bloki zdarzeniowe, mm, również globalne, no bo proces dotyczy nas wszystkich na wszystkich warstwach, również na warstwach zewnętrznych całkiem, czyli tych zupełnie globalnych. No i tak jak, e, tak jak mówiłam w piątek, w zeszłym roku mieliśmy ważny głos kobiet w kwestii akurat w tym wypadku aborcji. Ten temat wraca powolutku. On będzie na nowej warstwie, na nowym fraktalu, że tak powiem, tak? Czyli w zeszłym roku to był początek procesu i teraz na ten proces narasta kolejna warstwa, czyli następny kontynuacja, tak jakby nabudowanie czegoś nowego na to, co już się pojawiło. Więc w pewnym sensie będziemy ten proces przeżywać tak um, to samo, co w zeszłym roku, tylko całą oktawę wyżej, cały level wyżej. Czyli wszystko, co wtedy zrobiłaś, zrobiłeś, w tym roku będzie weryfikowane na tej warstwie Twojej, plus jeszcze będą dodatkowe rzeczy, czyli w kontekście nowych rzeczy, w tym samym temacie będą weryfikowane nasze aktualne treści. Słuchajcie, no co nas czeka? Czekają nas, myślę, że takie emocje, które trzeba będzie pokonać z poziomu trzeciego, czyli będzie trzeba poczuć, że emocje emocjami, ale gdzie ja jestem, gdzie chcę iść, kim jestem, to będzie w tym momencie najważniejsze. <laughs> I, no i cóż, no i, i jedziemy dalej, jedziemy dalej. Także jeżeli chodzi o stany yy, poczucia yy, braku siły, osłabienia, zmęczenia czy takiej senności, no to, to tutaj troszeczkę, yy, trochę to może potrwać. Polecam w tym wypadku yy, kreatywność, cały czas tą kreatywność, bo ta kreatywność to jest właśnie działanie trzeciego poziomu, to jest właśnie szukanie, szukanie nowych rozwiązań na stare problemy, to jest wychodzenie poza nasze stare schematy. Więc słuchajcie, tyle na dzisiaj yy, i cóż, i słyszymy się pewnie na dniach. Dzisiaj też postaram się, może nie dzisiaj, ale się postaram też niedługo coś nowego wrzucić. Może to będzie o zdrowiu, może to będzie znowu Genesis, albo jeszcze coś innego wymyślę. Także trzymajcie się i cóż, no i zobaczymy się za jakiś czas. Hej!